Witam w odcinku 211. W dniu dzisiejszym rano Eliop wrzucił na swój kanał kolejny filmik. Tym razem między innymi na temat zrzutki na program Final Cut Pro, na który zbierał na właśnie zrzutce. Udało się już zebrać całą kwotę praktycznie, wliczając pieniądze z reklam z YouTube'a, ale okazało się niestety, że cena poszła w górę i znowu 400 zł brakuje, więc jeśli ktoś z Was byłby chętny pomóc Eliopowi zebrać na ten cel, to polecam wejść na jego kanał, poszukać sobie w zakładce społeczność. Tam jest link do zrzutki. Już dużej kwoty nie brakuje, brakuje 300 zł, więc myślę, że szybko to pójdzie. Oprócz tego pokazał również nowego Joya, którego dostał od jednego ze swoich widzów do symulatorów. O wiele bardziej rozbudowany niż ten, który ja mu wysłałem. I bardzo dobrze, jeżeli ktoś miał do oddania coś, czego nie potrzebował, Eliopowi się przydało. Mnie to cieszy również. Jeżeli chodzi o Joya, którego dostałeś, Eliop, ode mnie, to nie mam nic przeciwko, jeżeli go sprzedasz na przykład i pieniądze przeznaczysz czy to na zakup Final Cut Pro, czy to na zakup Spectruma, bo widziałem, że kasety do Spectruma też dostałeś, więc pieniądze na pewno się na coś przydadzą. A Joy ode mnie jak ma leżeć, no to bez sensu, może komuś innemu się przyda. Ponieważ Eliop mnie zainspirował, ostatnio udało mi się już spłacić całkowicie CDTV i postanowiłem, że pora kupić coś nowego. Początkowo myślałem, że troszkę pozbieram i na grudzień, na premierę nowego Need for Speeda wezmę sobie na raty PS5. Jakaś motywacja, żeby tą konsolę kupić, się pojawiła, ale w międzyczasie pojawiła się też większa motywacja, ponieważ na eBayu pojawiła się konsola Zeebu z wgranymi wszystkimi grami na tą konsolę. Niestety cena jest zaporowa, ale trzeba być ambitnym i spróbować, może akurat się uda. Jeżeli chodzi o cenę konsoli, no to musiałbym praktycznie całą swoją kolekcję sprzedać, żeby ją kupić, bo w tej chwili jest cena, za jaką została wystawiona, 12,5 tysiąca w przeliczeniu na złotówki.
Ale tak jak mówię, trzeba być ambitnym. Nawet jeśli się nie uda, to trzeba próbować. W związku z tym za chwilę opowiem o tym właśnie. A na razie chciałbym jeszcze podziękować Szpuncie, ponieważ Szpunta jakiś czas temu wysłał mi parę giftów, między innymi, proszę bardzo, cartridge do konsoli BS500. Takie właśnie kartridże były dodawane do tej konsoli. Pamiętam, że miałem taki cartridge. Także dzięki Szpunta za to. Kolejna rzecz, kaseta do Commodorka. Specjalnie chowam, żeby nie było od razu widać. Penchard pewnie powie, że straszny krab, bo musiał przeze mnie kiedyś to ogrywać. Ale w czasach mojej młodości to była jedna z najlepszych gier bijatyk na Commodorka, jakie grałem. Pewnie wszyscy powiedzą, że International Karate było lepsze, ale ja wolałem tą, bo bardziej przypominało to Street Fightera. A jest to mianowicie Fist Fighter oryginalna z LK Avalonu na kasecie. Tą kasetę w czasach, kiedy miałem Commodorka, posiadałem, kupiłem ją w oryginale, więc jest sentyment, nawet jeżeli jest to krab, to i tak cieszę się, że udało mi się ją zdobyć. Dodatkowo 7 kaset z serii Valdico, jedna z nich, a mianowicie kaseta numer 10 Karate, pojedzie w najbliższym czasie do nowego właściciela, to już jest uzgodnione z Szpuntą, żeby nie było, że dostaję prezenty i rozdaję je dalej. Także to jest uzgodnione, ta kaseta pojedzie do jednego z Was. Osoba, która ją dostanie, już się pewnie domyśla, ale to jest do uzgodnienia. Mi najbardziej zależało na Fist Fighterze właśnie i na tej kasecie symulację, gdzie na pierwszym miejscu jest Ace Simulation, czyli gra, w którą sporo czasu spędziłem. Grałem sporo w tą grę. Także tą kasetę się cieszę, że dostałem. Tą również, pozostałe także. No i cartridge 500 w jednym na BS500. A tak jak mówiłem, Eliop mnie zainspirował. Trzeba spełniać swoje marzenia, trzeba dążyć do celu, nawet jeżeli się nie uda. Trzeba próbować. W związku z tym od dziś zaczynam wyprzedawać swoje duble, rzeczy, których nie potrzebuję, które leżą, których nie używam, albo mam w kilku sztukach. I tak między innymi jest właśnie w tym przypadku. Jakiś czas temu kupiłem od Simona konsolę Xbox One X. Początkowo planowałem ją Naprawić, sprzedać. A ponieważ miałem kilka gier zapasowych, dubli, do tego udało mi się w dość okazyjnych cenach kupić kilka gier i miało to być wyprzedane jako komplet razem z grami. No jakoś tak się stało, że konsola mi się bardzo spodobała, więc jednak zostaje w mojej kolekcji. A gry mam podwójne, więc gry pójdą w pierwszej kolejności na sprzedaż. Jeżeli ktoś z Was byłby zainteresowany, no to piszcie w komentarzach. Chętnie odsprzedam po kosztach, tak żeby gotówkę odzyskać i przeznaczę właśnie na cel, który sobie zaplanowałem, czyli konsolę Zibu. Wiadomo, 10 tysięcy, właściwie 12,5 w tej chwili, ale być może sprzedający zgodziłby się na 10. Zaczynam wyprzedawać, zaczynam zbierać, może się uda, może uda mi się tą konsolę kupić. Pierwsza gra Forza Horizon 2. Mam dwie sztuki, jedną sprzedam. Forza Horizon 3, Forza Horizon 4, Need for Speed Payback i Wiedźmin 3 w pełnej wersji z wszystkimi dodatkami, z wszystkimi DLC-kami. Jeżeli ktoś z Was chce kupić, no to zapraszam. Jeżeli się chętni nie znajdą tutaj, to wylądują na OLX-ie bądź Allegro. A ponieważ jestem strasznym chomikiem, więc rzeczy różnorakich mam sporo, to oczywiście zostaje szpunta, żeby nie było, że to będzie na sprzedaż. Nic ze swojej kolekcji nie wyprzedaję. Wyprzedaję tylko to, co mam w nadmiarze. Tu jak widać mam czytnik kart SD do Xeno, do konsoli GameCube. Kupiłem kilka jakiś czas temu, bo nie opłacało mi się z Chińczyka brać jednej sztuki, więc wziąłem więcej. No i zostały mi, GameCube'ów już na sprzedaż nie mam, zostały czytniki, zostały Xeno. Także takie rzeczy będę systematycznie, nie powoli wyprzedawał, pozbywał się tego, co mam w nadmiarze. Jak mówiłem, jak widać wtyczka do zasilacza stacji dysków do Commodorka, wtyczki do kabla serial do stacji dysków w Commodorku. Kupiłem też więcej. Muszę sobie zrobić do mojego Pi 1541 kabel, a że mam 4 wtyczki, no to będą dwa kable, jeden będzie do sprzedania. I takich rzeczy mam po prostu całe multum. Będę powoli sprzedawał i uzyskaną gotówkę przeznaczał właśnie na ten cel, który przed chwilą mówiłem. Tu jeszcze jedna rzecz dla Eliopa. Eliop się domagał kolekcji resoraków. Proszę bardzo, jest Lambo dalej. Nie zniknęło. Jest twoja Testarossa.
I jest Ford GT z 2017. Na razie się kolekcja nie powiększyła, bo jakoś nie było na to czasu. Nie myślałem o tym. Kupiłem jeszcze jedno auto, ale to akurat dla mojego syna, ponieważ chciał białego malucha. Mniej więcej w takiej skali malucha 1 do 32. Świetnie się nim bawi. Miał akurat okazję ostatnio siedzieć w maluchu, potrąbić sobie. Także zadowolony, ale maluch nie jest częścią mojej kolekcji. Także od dzisiaj co jakiś czas będą się pojawiały różne gadżety na moim kanale, które będę miał do sprzedania. Mam nadzieję, że się nie pogniewacie, że będę tutaj taką prywatę troszkę robił. Ale myślę, że lepiej w ten sposób niż przez Allegro dopłacać komuś koszty obsługi, aukcji. No i dla Was lepiej, bo ceny będą na pewno niższe. Także na dzisiaj tyle. Ja się za chwilę biorę za odcinek o Atari ST w końcu, bo obiecuję już od dawna. Muszę w końcu pokazać dla KRG, jak się czyści tą stację, co tam zrobić, żeby to dobrze działało. Także możliwe, że dzisiaj pojawią się dwa odcinki. Za ten odcinek dzięki i do usłyszenia w następnym.